Cześć, witam na swoim kanale. Dzisiaj w tunelu. Spójrzcie, jak się mają ładnie pomidorki. Tam kolejne do zbioru są, zaraz będę je zbierał. <clears throat> Te małe odmiany, które rosły w donicach, które tutaj są, mają pojedyncze pomidorki jeszcze zostały. No ale tak jak widzicie, niektóre już są takie suche. Tam również już jest końcówka. Zaraz będziemy te pomidorki usuwać z tunelu. A że przyroda nie lubi próżni, przyroda nie lubi marnotrawienia miejsca, tak samo jak i ja. Więc w tym filmie chcę Wam powiedzieć, jakie warzywa można teraz jeszcze wsiać lub jakie warzywa można wsadzić w flance. Więc jeśli ten film jest interesujący, to pozostań chwilę i zaraz zaczynamy. Ogólnie, co można teraz siać? Jednym z takich chyba najbardziej popularnych warzyw w uprawie jesiennej są rzodkiewki. I może się to wydać dziwne, ale rzodkiewka jest warzywem, które lubi, może nie tyle co lubi, co świetnie sobie radzi w niższych temperaturach, ale nie jest też tak, nie jest warzywem, które wymaga wysokich temperatur i nie potrzebuje dużo światła. Jest to warzywo, które siejemy pierwsze zawsze z wiosny razem z sałatą, ponieważ ono świetnie sobie poradzi w takich warunkach. I teraz właśnie pod osłoną można siać rzodkiewkę. Można również siać fasolę, chociaż ja polecałbym Wam teraz, żebyście nie siali fasoli, chociaż jeszcze można, bo teraz dzisiaj jest 20 stopni, w nocy jest tam około 11, więc ta fasola powinna jeszcze wzejść dość dobrze, ale jeśli zrobiliście sobie flance, to można posadzić flance sałaty pod osłonami. W gruncie również ona teoretycznie powinna rosnąć, jednak nie wiadomo, jak będzie wyglądał październik, dlatego ja Wam polecam, żebyście, jeśli macie flance, to posadźcie je w tunelu. Jeśli nie macie flanc, można spróbować uprawy w tunelu z wysiewu. Kolejnym warzywem, które można wysiać teraz, ale niekoniecznie w tunelu, chociaż można, to koperek. Koperek nie urośnie on jakiś wielki, ale będzie miał tam z 30-40 cm. Zawsze to świeży koperek, własny swój, nie kupiony w sklepie, nie pędzony na chemii, a z własnej uprawy. Zawsze to ma, zawsze taki świeży swój koperek lepiej smakuje niż zakupiony.
Kolejnym warzywem, które można teraz sadzić, to jest chrzan. Teraz jest bardzo dobry czas na rozmnażanie chrzanu. Ja 2 lata temu nagrałem film o tym, jak to robić i robiłem to bodajże w sierpniu albo nawet w lipcu. Niemniej teraz jest o wiele lepszy czas, ponieważ jest duża wilgotność podłoża, a chrzan potrzebuje właśnie wody do ukorzenienia. Tak samo można teraz rozmnażać rabarbar, szczaw i szczypiorki. Rabarbar, szczaw i szczypiorki wystarczy podzielić korzenie na mniejsze elementy, przesadzić, posadzić gdzie nam się podoba i one się świetnie przyjmą. Z warzyw takich mniej oczywistych, które można teraz uprawiać, ale z rozsady, to jest kapusta pekińska. Jeśli mamy flance, możemy teraz posadzić. Co ciekawe, taka uprawa jesienna jest mniej narażona na ataki różnych szkodników niż uprawa na początku sezonu, ponieważ wiadomo, z wiosny tego robactwa, tego wszystkiego jest o wiele więcej. No a teraz już pod jesień, czy jesienią już tego robactwa jest mniej i ta uprawa jest mniej zarażona, mniej narażona, żeby zaatakowały ją jakieś szkodniki. Można również wysiać teraz pietruszkę naciową, ale jest to ostatni termin. Pietruszkę naciową należy wysiać najpóźniej do końca tego tygodnia. Jeśli wysiejecie później, to już nie gwarantuję Wam, że zbierzecie jakiekolwiek plony, ponieważ ona nie zdąży się rozwinąć. Jej okres wegetacyjny może być za długi, żeby zebrać jakieś plony, które zadowolą nas. Więc jeśli chcecie, no to jest ostatni termin i też pod osłonami. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do oglądania innych. Już zaczyna wiać, już zaczyna kropić, więc trzeba kończyć nagrywanie filmów dla Was. Mam kilka materiałów, które zacznę za chwilę publikować. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam na kolejne. Na razie, cześć.